Hej, ja mam pytanie. Jak to jest, że większość mężczyzn, większość powtarzam, która nie ma kobiety od dłuższego czasu, od bardzo długiego czasu i jedynym ich tak naprawdę największym pragnieniem to jest kobieta, po prostu. Bycie z kobietą, spotkanie się z kobietą, pójście na randkę, przespanie się z kobietą. <coughs> To jest jego marzenie od miesięcy, czasem od lat. I dlaczego ten sam człowiek pierwsze co robi, gdy wchodzi do pubu, wchodzi do klubu, gdziekolwiek, to myśli tylko o jednym. O tym, żeby wypić. Siada w miejscach, gdzie nie ma nikogo, gdzie siedzą w piątkę, w ósemkę, siedzą, najpierw piją. W ogóle w większości przypadków nie ma w ogóle kobiet. W jakimś kąciku w pubie na samym końcu, czy na końcu jakiejś dyskoteki siedzą, piją najpierw. Piją, debatują, jak to grubo, jak to fajnie, jak to super, opowiadają sobie, ale prawie każdy z nich nie ma kobiety, nie ma dziewczyny, <laughs> brakuje mu interakcji z kobietami. Ale cały czas jest grubo, cały czas jest akcja, cały czas jest opowieści o wszystkim i o niczym. Dlaczego? Czy nie lepiej sobie usiąść nawet samemu, ale to musiałby być orłem, a nie kaczką. Usiąść sobie samemu, zobaczyć, gdzie są fajne kobiety, dosiąść się do nich na przykład, podejść do jakiejś fajnej, interesującej kobiety na ulicy, zagadać w jakimś fajnym, interesującym punkcie piękną, śliczną kobietę, która naprawdę ci się podoba, nie wlewając w swój organizm litrów miesięcznie alkoholu. Czy to nie byłoby lepsze, fajniejsze, zgrabniejsze, ładne słowo, zgrabniejsze dla ciebie, dla twojego zdrowia, dla twojej głowy, dla twojej przyszłości, dla całego ciebie. Ja zawsze osoby, które praktycznie ze mną przebywały, wiedziały, że na trzeźwo podryw jest najfajniejszy, najciekawszy i może również aż telepać człowieka, aż człowiek może skakać z radości, z uśmiechem na twarzy, nie wlewając w siebie żadnego alkoholu, nie faszerując się żadnymi środkami, otumaniaczami, <laughs> które pozwalają ci uciec od tego świata. Dlaczego masz uciekać od tego świata, jak ten świat może być fajny tu i teraz? Nie musisz walić kreski do nosa, żeby się gdzieś przenieść, halucynując coś tam. Tylko możesz tu i teraz na trzeźwo fajnie patrzeć na ten świat. Bez kreski do nosa, bez litra alkoholu, bez litra wody, bez litra czegokolwiek innego. Może być naprawdę fajnie, cudownie i sympatycznie. Idąc sobie na przykład po lesie, może być super. Oczywiście wiele jest form relaksu dla każdego i każdy musi sobie dobrać odpowiednie. Więc pytanie kieruję do większości mężczyzn. Dlaczego większość mężczyzn, idąc do pubu, siada w miejscach, gdzie nie ma kobiet, gdzie oni potrzebują? Mówimy o takich mężczyznach, no bo jeżeli masz 5 kobiet, które czekają na ciebie pod telefonem, to rozumiem, że wtedy możesz <laughs> wtedy z kumplom poświęcić czas i możecie sobie opowiadać o wszystkim i tak naprawdę o niczym i może być super i niesamowicie. Ale świadomość tego, gdy jesteś sam, gdy nie masz kobiety, gdy tych kilka kobiet albo tej jednej nie masz pod telefonem i nie miałeś bardzo, bardzo, bardzo długo kobiety, jesteś tak osamotniony, że to się w głowie nie mieści, to kolejny taki wieczór, kolejny i kolejny i kolejny może prowadzić ciebie do głębokiej depresji. I ty o tym już wiesz i zdajesz sobie z tego sprawę. Ale ty jesteś chojrak cały czas na grubo, ty chcesz, to ja wiem, no. Cały czas w samotności i na grubo. Grubo to nie oznacza, że jesteś sam z 5 kolegami, tylko grubo to również oznacza to, że masz fajne kobiety dookoła siebie. To żebyś pamiętał o tej grubości określenia grubo. I to nie będą <laughs> brzydkie kobiety, tylko będą bardzo, bardzo atrakcyjne kobiety, seksowne, które będą ci się bardzo, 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 bardzo podobały. I wtedy możesz dodać do tego słowa też grubo, bo grubo wśród 4 kolegów i ręka wieczorem to nie ma nic wspólnego z grubością. To taka rada <laughs> ode mnie, trochę z uśmiechem na twarzy. Jak zawsze pozdrawiam Was z pięknego Szczecina. Życzę jak najwięcej cudownych randek. Gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń akademia-dm.pl. Dlatego zachęcam Cię na trzeźwo podchodzić do fajnych, atrakcyjnych kobiet, gdziekolwiek one będą, czy będą w sklepie, czy będą w teatrze, w kinie, na lotnisku, czy będą podchodziły akurat do samochodu. Podejdź, zagadaj, weź numer do fajnej, fantastycznej kobiety, która Ci się podoba, a nie zalewaj się ciągle w pubie z tymi samymi kolegami, mówiąc o tym samym, a wiesz o tym tak naprawdę, czego Ci brakuje. I taka też rada ode mnie, jeżeli siadasz gdzieś w pubie z tymi swoimi znowu 5 kolegami, którzy często mają te portfeliki w ręku i gniotą je z przestraszenia, to usiądź koło fajnych kobiet. W ogóle jak wchodzisz do pubu, to zobacz, czy tu są fajne kobiety. Masz w każdym mieście kilkadziesiąt pubów, wiesz, że możesz pub wybrać, gdzie są fajne kobiety, a nie tylko siąść, żeby się tylko nachlać, bo to jest twój priorytet. I usiądź tam, gdzie są fajne kobiety, obok przy stoliczku, zagadaj w kulturalny sposób. Jak nie do tych, przenieś się do innego pubu, zagadaj do następnych kobiet. Jak też nie będą z tobą tak rozmawiały, jakbyś chciał, przenieś się do kolejnego pubu i tak dalej. Wybierz tych pubów nawet 10, nawet 20, jeżeli trzeba będzie. A czasem nawet w jednym pubie te kobiety się zmieniają, więc poczekasz na następną turę i być może weźmiesz wtedy numer od swojej ulubionej, fajnej kobiety, z którą dziś spędzisz cudowny i fajny wieczór. To jest tylko taka moja obserwacja. Ja jak zawsze mogę być bardzo ślepy, <laughs> mogę nie dostrzegać pewnych rzeczy tak jak ty dostrzegasz, ale mam prawo wyrażać właśnie to tu i teraz. Trzymaj się ciepło. Hej!